Wchodząc po ponad dwustu stopniach schodów w wieży Katedry Świętych Janów dotrzemy do miejsca, w którym zawieszony jest Tuba Dei. Wydawałoby się, ten potężny dzwon, że wiemy o nim wszystko. Okazuje się, że młodzi badacze próbują znajdować kolejne odpowiedzi na stare pytania. Na przykład, czy rzeczywiście Tuba Dei powstał w roku tysiąc pięćsetnym? Spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie głosem właśnie tych naukowców. Oto wspomniany obiekt, naprawdę robiący ogromne wrażenie. I krótkie informacje na temat parametrów. Ponad siedem ton wagi. Serce dzwonu, eksponowane tutaj na tej fotografii, waży około dwieście kilogramów. Wysokość dwa metry, średnica u dołu ponad dwa metry. Wykonany z materiału stopu, miedzi, cyny, cynku, z domieszką być może srebra i złota. I ciekawe jest to, że to belkowanie, na którym wznosi się konstrukcja dzwonu, od około sześciuset lat nie było zmieniane. I oryginalne jest również to, że to ten dzwon bije, wydaje dźwięk poruszany siłą nóg, a nie rąk. To także ewenement. Ale o tym właściwie wszyscy wiedzą. Podobnie wszyscy wiedzą, że na koronie dzwonu umieszczone są um, płaskorzeźby e, patronów e, katedry i miasta, czyli Jana Chrzciciela, świętego Jana Ewangelisty, ale również świętej Barbary, patronki ludwisarzy, rzemieślników od ulewania dzwonów, czy świętej Katarzyny. To wiadomo. To jeszcze raz zdjęcie z belkowaniem dzwonu, ale pojawiają się wątpliwości i pytania badawcze, które zresztą pojawiały się już dawno temu, przynajmniej od dziewiętnastego wieku. Nie wiemy do końca, kto jest autorem dzwonu. Najczęściej przytaczano anonimowe autorstwo, no, rzemieślnik o nieznanym imieniu i nazwisku. A w literaturze popularnej, ale nie naukowej, pojawiał się Martin Schmidt. Ten Martin Schmidt żył, ale kilkadziesiąt lat później, więc nie mógł być autorem dzwonu. W ostatnim czasie, w związku z tą propozycją nowej datacji wykonaną przez państwo doktorów Sumowskich, pojawia się nazwisko Hansa Hauka z Chojnic. Być może on, ale tu oczywiście niczego przesądzać nie możemy.
Natomiast w nas interesuje oczywiście datacja, ta nowa próba a, potwierdzenia datacji znanej, a już w literaturze historycznej, ale raczej pomijanej, a eksponowana była datacja roku tysiąc pięćsetnego. Na koronie, pod koroną dzwonu znajduje się napis. Za chwilę zobaczymy tę datację trochę inaczej zapisaną, ale zwróćmy uwagę na to, że pojawia się tu nazwa dzwonu. Trąba Boża. Ku chwale Boga, świętych Janów, patronów tej świątyni została odlana. I zobaczmy, jak wygląda ten zapis wprost pod koroną, bo ta najczęstsza data, jeszcze raz powtarzam, to dwudziestego drugiego września tysiąc pięćsetnego roku, kiedy dzwon miał zostać ulany. Ale ta datacja wygląda tak. Anno D M V C dwadzieścia dwa die sep. Badacze, czyli Alicja i Marcin Sumowscy, odczytują ją inaczej, bo jest to rzeczywiście dozwolone jako interpretacja innego odczytu tego zapisu. Ale co ważne, młodzi badacze wykorzystują przy swojej analizie nowej datacji, potwierdzenia tej datacji innej niż rok tysiąc pięćsetny, materiały finansowe Kościoła Świętojańskiego, czyli materiały, które określane są w literaturze historycznej jako fabryka eklezji, czyli to, co było wydatkowane przez parafię świętych Janów. No i właśnie widać z tych rachunków, że w okresie od siódmego marca tysiąc pięćsetnego do trzeciego marca tysiąc pięćset pierwszego roku nie odnotowano jakichś wielkich wydatków na funkcjonowanie dzwonu, wieży. I sugerują wobec tego dalej, że ulanie i zawieszenie nowego dzwonu nie powinny zostać w tych rachunkach pominięte. No jest to logiczne. Natomiast w rachunkach z tysiąc pięćset dwudziestego drugiego roku pojawia się wpis Zur Glocke Ungeld, a więc pojawia się nazwa dzwonu z wydatkami poniesionymi na rzecz pracowników dniówkowych, cieśli, osób pracujących na wieży dzwonnej, także na zakup cegieł, gwoździ czy drewna. Pojawia się również informacja o wizycie biskupa i poświęceniu dzwonu, ale w innych rachunkach mamy wprost zapisane informacje o tym, że w roku tysiąc pięćset dwudziestym drugim, dwudziestego siódmego września w nocy od drugiej do godziny dwunastej dnia poświęconego świętemu Stanisławowi, a więc dwudziestego siódmego września, odlewano dzwon, aby trzeciego października przenieść go na cmentarz przykościelny, a następnie w środę po tym trzecim października, wypadałoby ósmego października tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku, zawiesić go na wieży. Czy to jest alternatywna odpowiedź na pytanie o to, kiedy Tuba Dei został ulany? Wydaje się, że tak. Konkludując, zdaniem badaczy dwudziestego siódmego września tysiąc pięćset dwudziestego drugiego roku dzwon został ulany, zawieszony na wieży katedry Kościoła Świętych Janów ósmego października tego samego roku. Koszt poniesiony na wykonanie tego dzieła był bardzo wysoki i to może świadczyć o tym, że rzeczywiście mamy do czynienia z Tuba Dei. Dziękuję za uwagę.